Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. To znowu ja, David. Dzisiaj pójdziemy sobie do kopalni, pokopać sobie yy, kloca i pokopać sobie żelaza. No i wiecie. I albo pójdziemy po diamenty po prostu. Muszę sobie zrobić kilof, dia... Nie no, diamentów jeszcze nie mam, więc diament... Au! Ale się walnąłem. Dobra. <gasps> Co to za łóżko? Kim ty jesteś?
Kim ty jesteś?
No ja jestem youtuberem. Co ty tu robisz?
A, y, y, ja nie wiem.
Co ty robisz na tym serwerze? Ty nie wiesz, co ty robisz na tym serwerze?
No ja tu dołączyłem, to jest mój serwer. O, dawaj mój kilof.
Ach! <laughs> Czy chciałbyś mi pomóc w rozwijaniu mojej wioski?
No, ja tu kopałem węgiel.
Węgiel? A to twoje łóżko?
Węgiel, tak.
Twoje łóżko, ja ciebie poskaczę. Mm. Uah!
Dobrze.
Poskaczę ci łóżko. Nie będziesz miał gdzie spać. Nie no, chodź, zaproszę cię do, do mojego domku. Możesz zepsuć to łóżko i chodź do, do mojego domku. Zaprowadzę cię. A ty w sumie tu blisko byłeś. Kiedy ty tu weszłeś? Co?
I no ja tu mieszkam.
Ty tu mieszkasz w kopalni?
Tak.
Aha. <laughs> No dobra. Ja tak ogólnie chcia...
Kopię te surowce.
Ja tak ogólnie chciałem sobie wykopać węgla, no właśnie, tego co ty kopiesz. Ale skoro ty go kopiesz, no to po co mam kopać z tobą? O, tu jest też węgiel, więc sobie wykopiemy to.
Okej.
I dobra, no. A powiedz, jak ty się tutaj znalazłeś?
No, stworzyłem serwer i weszłem do kopalni. Zamieszkałem w niej.
Weszłeś do kopalni? Aha, dobra, rozumiem. Czy chciałbyś mi pomóc?
Mógłbym ci pomóc.
<gasps> Żelazo mam, dobra. Mógłbyś mi pomóc, no dobra, no to za wykopiemy teraz żelazo. I może później będzie jakiś challenge'ik od widzów. Co o tym sądzisz? Bo jak...
Mógłby być.
Jak coś teraz... Jak, co, jak coś, to teraz ja nagrywam. I możesz się przywitać, nie? Jakie jest twoje przywitanie? <laughs> Ta owca, nie! To było takie...
Ja. Siema, siema, trzy, dwa, zero.
Pa... Ej, patrz, to było takie przywitanie, nie? Ja się pytam twoje, jakie jest twoje przywitanie? A ta owca... Beee! <laughs> Dobra.
Biję Endermana.
Bijesz Endermana. Dobra. Ja zabiłem dzisiaj dwa, ale nic nie, ich nie dropłem. Dobra. Kopiemy. Ma masz jakieś jedzenie albo coś?
Nie mam, prawie zginęłem od Endermana.
O, jak za... Jak za... Jak za... Jak zauważyłeś, moja hacjenta tutaj jest. O, widzę, że jest to.
Pacjenta?
No.
O, ja jedno serce mam.
Gdzie ty jesteś? O, tu. Tutaj. Dobra, nie będę tu kopał. Dobra, chodź. To jest moja hacjenta z ostatniego odcinka.
Tak. Już idę.
Dawaj, biegaj szybciej. O, zapisano mi grę. Biegaj. Ej, skąd ja mam pochodnie? O, pochodnia. Uga buga, uga buga, uga buga, uga buga. Dobra, idziemy. Chodź do mojej...
Idziemy.
Idziemy do mojej hacjenty. Mo możesz, pomożemy ci może w następnym odcinku zbudować twoją... Co?
No, może być.
Co?
Będę miał domek mój.
Może... Co? Co? A ja widzę, że masz kupę pa official, taki nick piękny, jo. Czy ty masz jak... O, masz to tu. I mogę ci pożyczyć to.
Wow, dziękuję.
Ty będziesz spał u góry, tak? Tak, okno tutaj. Dobra, no to co? Czuj się jak u siebie na razie w domu. Możesz być u mnie.
Dobrze.
Czegoś.
Możemy zbudować.
Możemy zbudować, to idziemy zbudować. Tylko, że ma...
Dobrze, to ja idę po nasionka.
A ja zrobię płotki. No i to się nazywa współpraca.
Dobra, ty nara, ja idę, ja idę po nasionka.
To się nazywa współpraca, to dobrze. O! Zrobiłem. A dobra, ja mam dużo płotków. Dobra, no to idziemy tak gdzieś trochę dalej tą farmę zrobimy, nie tak blisko mojego domku. Myk. Tutaj zamkniemy. I idziemy. Gdzieś tak dalej, tutaj wyrównamy potem teren. Tutaj będą mury. O, myk. O, dobra. To ty teraz robisz co?
Ja zbieram nasiona.
Zbierasz nasiona! Potem połowił ryby razem, jo?
Jo.
Dobra. Kurde, ta farma ma być taka duża? No dobra. <laughs> Trochę ją za dużą zrobiłem chyba, ale dobra. Wystarczy. Owieczki! My nie mamy tego. Yy, wiadra. Wiadro trzeba zrobić. Chyba że masz wiadro. A, bo wiem, przepalę sobie. I zrobimy sobie wiadro. Ty aż tyle go wykopał. Dobra, to ja zużyję to na wiadro. Gdzie jaka woda? Woda, jaka, jaka tu? Gdzie jest woda? O, tu jest woda, dobra, mam blisko wodę.
Mamy blisko wodę i trzeba zrobić yy, tutaj nasze uprawy. Uprawy trzeba nasze zrobić tutaj. Tu zrobimy? Hmm. Nie wiem, pomyśl. Daję ci to. Gdzie możemy zrobić nasze uprawy rolne?
Ja myślę, że tutaj, obok tego.
Dobra, to ja idę. Masz mo... ten? Motykę? Motyka? Motykę ma? Masz motykę?
Nie mam.
Nie masz motyki? Bebe. Mm, ja... O, dobra, mam w sumie. Na motykę mam, ale kamienną. No, wystarczy. Cyk. I nowy dzionek. O! Dobra, tu mamy proszek do pieczenia. <laughs> Co ty robisz? Dlaczego ty latasz? O, tepnęło cię. Dobra, to ja... Dobra, ja się wracam do domu i robię płotki. Na razie zrobimy tą farmę.
Ja zrobię słodkie jagody.
Słodkie jagody. Zdrowe. Pyszne. W sam raz.
Zdrowe.
Cyk. Cyk.
Co ty tam na dole robisz?
Potencję.
Wollet ładnie masz.
Potencję ma. Potencję pa. Pa jakie potencje. Ma. Ma tutaj. O, ale widzisz, jak mało kamienia mam. Dobra. Yy. Teraz robimy. Robim teraz tutaj. A nie, bo trzeba patyki zrobić, no to patyki bierzemy. Musimy sobie zrobić patycki. Patycki sobie zrobimy. Cyk, no. Nie tak. Yy, tutaj tak. A nie, odwrotnie. W sensie, że patycki tutaj. Czekaj. Cyk. No kurde, czemu tak? O. I cyk. Nie, a czemu masz tyle? A dobra, przyda się. Idziemy. Teraz tutaj na górę. Co ty tam robisz, panie? A, dobra, to kończysz to.
Stawiamy tu płoty, trzeba tutaj dokończyć farmę krów, żeby mieć jedzenie, mleko.
A panie, ja mam pytanie dla pana. Yy, czy pan...
Idealnie starczyło płotów.
Czy pan nagrywa na YouTube?
Yy, ja nie ma.
Nie masz?
Nie mam.
Nie masz YouTube'a. Dobra, idziemy teraz po tę, po tą pszenicę. Tutaj jest pszenica. A jeszcze musi urosnąć. <gasps> Ale mamy kości, możemy przyspieszyć ten czas.
Masz jedną i idziemy po owieczki. Co ty tu kurde robisz? Krzywa jesteś jakaś. Ty owco walona. No chodź za mną. O, ile tam jest owiec, będziemy je rozmnażać. Chodź. Idziesz? Idź. Chodź, chodź, kici kici. O, idzie. Kici kici, jak ty kotek, no, zarąbiste. Dobra, zmieścisz się? Chodź, chodźkaj, chodźkaj, pytkaj. No. Chodź. Mam sianko. Jo! Co się stało z tą owcą? Dobra. Żyj tam. Idź. Trzeba... Trzeba jedną owcę znaleźć i potraktować tak, żeby... O kurde! <laughs> Jakie stado! Ej, nie idą za tobą chyba. Dobra. Ja idę... Yy, tutaj. Czy może z tej owcy wypaść? Jest... A, jedna. Jedna czarna wełna. Na czarną wełnę nie wiem, czy chcę. Czy będzie potrzebna czarna wełna? Myślisz, że będzie potrzebna?
Może będzie. Będziemy budować pingwina.
Pingwina?
No.
Co? Chcesz ping...
Ja idę po krowy.
Chcesz pingwina? Ale do tej samej zagrody?
Nie wiem. Możemy ją przedzielić na pół. Będzie wtedy fajna.
No <laughs> dobra. Czyli tak gdzieś tutaj. Żeby expa dużo farmić. Dobra, tu. I tu. Dobra, tak.
Może jeszcze świnki, bo widzę stado całe.
O, jest kolejna owca.
Ale do świnek nie mamy marcheweczek.
Dobra, to je, musimy iść teraz zebrać tą pszenicę naszą. A, ja mam pszenicę, dobra. To walniemy sobie jeszcze jedną tutaj owieczkę. Chodź tutaj. Chodź, Kaj. Chodź, Kaj. Twój pan na ciebie czeka, chodź. Idziesz?
Ale ja mam krowy.
Trze- Trzeba tak na nią patrzeć. Tu, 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 tu. Chodźcie. Chodźcie. Mućki i owieczki. No chodź. No chodź. E! Ona nie reaguje.
E, wszystkie wychodzą.
Aaaa! Mamy siano. Mamy siano. Mamy siano. Dobra, tamte dwie zabij. Wystarczą te tu.
Nie zabijaj ich. Są mućki. Zamknij furtę. O.
Zamknąłem. Dobra.
Teraz trzeba dużo zboża i dużo płotów. Nie, dużo płotów nie, bo mamy.
No. No to czyli musimy na noc zebrać po prostu, zabijać szkielety. Dobra.
No. Idę zrobić płoty z twojego drewna.
No to... Ej, co tu?
Mhm.
Ty masz tutaj zasadziłeś arbuza, czy co to jest?
No.
A, a nie wiadomo, w którą stronę wyrośnie teraz, nie?
Nie.
O, jedna owca idzie. Dwie owce.
Wejdą. Dobra.
Dobra.
Cyk.
Dobra, te już mogą być. Te już mogą być. To co, te, te zabijamy? Jep.
Próbujemy jeszcze.
Dawaj, próbujemy wtedy jeszcze je tutaj usortować. Pójdziemy tutaj usortować. <gasps> Kurczaczek. Jak nazwiemy kurczaczki?
Nie wiem. Bobek.
No jo, Bobek. No, do no dobra, może być Bobek.
Mam trzy.
Masz trzy. Dobra, to ja jeszcze będę je trzymał. Żeby nie wyszły. To nie ma żadnego węgla, dlatego trzeba tutaj pójść do góry.
Ja mam.
Cyk.
Węgiel.
Ty masz. Dobra.
O, nie ma, nie ma patyków.
Ja mam patyki. Ja mam patyczki. Patyczeczki. Cyk. Myk. Tu pozbieramy. Myk. Dobra. Jest tutaj jakoś oświetlone. Moby się nie mogą respić. Idziemy teraz porozwalać. Czy masz jakąś dobrą siekierę do rozwalania?
Mam żelazno.
O, żelazno masz. Dobra. Tam są jakieś moby, tylko że tam są creepery. Czy... <gasps> Papugi są! Ej, creeper, uważaj!
Zielona i niebieska.
Jo!
Ja biorę zieloną. Ha, mam.
Idzie.
Ja dam. Ty weź tą niebieską.
Poczekaj, bo tu są creepery. O, wysadziłem. Szkieleta mam. Zastrzelił. Tutaj.
No kurde, ty szkielecie głupi. No spadł na dół, nie no, co za... Nie, i tak nie, po-, nie wyszło z niego ten.
Idę posadzić pugę.
O, tu pójdziemy do tej jaskini, bo tu jest duży cave.
No.
Mamy też blisko wodę, więc możemy sobie zawsze z niej skorzystać. Te borówki oczywiście będziemy tak... Może zrobimy farmę borówek gdzieś indziej, a nie tutaj. Tutaj będzie farma ten zboża. Oła! Bolało.
Dobra, moja papuszka jest.
Ja już mi się, kurde, siekiera kończy. Chodź. E. Lamusie.
Idę. O, nie, tam nie ma szkieletu.
Co?
Poszukam. Idę tam.
Halo? Nie mogę go...
Masz je- jedzonko?
Mam... No, mam trochę jedzenia, ale nie mogę bić. Nie mogę bić szkieleta. Muszę se zrobić. Gonią? Nie gonią, trzeba szybko. Siekierę se zrobić nową. Albo miecz.
Idę.
Kic.
Pomocy! Wszyscy mnie biją.
Dobra, mam siekierę. Mogę se zrobić. Zginąłeś?
Tak.
Gdzie ty jesteś? W sensie, gdzie ty zginąłeś?
Idę. Widzę moją śmierć.
A gdzie ty zginąłeś?
Spadłem do kopalni, bo szkielet mnie zepchnął. Ja miałem pół serca.
Dobra, ja tu porozwalam tych zombiaków gównianych. Chodź tutaj! Chodź ty! Chodź!
E, moje i ty.
Dobra, rozwaliłem <laughs> creepera.
Ile zombiaków?
<laughs> Sam się wysadził. Ja nie mogę, to jest mobów. Dobra, ale my szukamy szkieletów. Co tam nas jakieś creepery obchodzą? Walić te creepery. Idziemy szkielety zabijać. Dobra, zabiłem. O nie, trzeba sobie zjeść. Dobra, zabiłem. Kurde, ile ich się tu respi, tych creeperów.
Ul.
Fula. Dobra, mam dwa szkielety. Pasami się zestrzelili.
Dobra, już mam cztery.
O, ale ich rozwaliłem. Ile masz? Ja mam dwie kości. Dopiero.
Ja mam cztery.
O, jest jeszcze jeden, dobra.
Dobra, mam kolejną, mam trzy. Mam trzy kościki. Tam jest creeper. Jest... Nie, to owca. Pomyliłem. Ile tu jest creeperów? Patrz! Z tyłu ciebie.
Gdzie jest dużo?
Z tyłu ciebie. Tu.
Ja!
E.
Ile creeperów.
Ej, jeszcze z tyłu za mną!
Bum. Piesio.
Masz pieska?
Tak, ale my potrzebujemy kości, więc
Jak tu będzie ten świat porozwalany? Kurde. Oj, dobra, tu jest dużo szkieletów. Tu się najwięcej mobów respi.
musieli go naprawiać.
Spokojnie. My jesteśmy team budowniczy, więc... Dobra, rozwaliłem. Dobra, ja tak będę bił te szkielety, które są tak trochę dalej.
Ja mam kolejnego szkieleta. Mam już pięć kości.
Trzy pająki mnie gonią! Już żarcia nie mam powoli.
Co cię goni?
No mówię, kurde, trzy... Dobra, rozwaleni. Gdzie są jeszcze te szkielety? Ile masz kości? Ja mam pięć.
Ja też mam pic. Ja idę patrzeć. Tutaj będzie, tam gdzie biegnie szkielet. Bo go widzę. Tu ja. Siema. O kurde. O kurde, o kurde. Hello.
Dobra, rozwaliłem kolejnego szkieleta. Jeszcze gdzieś jeden? Jest tutaj? Dobra, już się robi dzień.
Dobra, mam. Mam siedem kości.
Jo pierdziele! Przede mną wybuchł creeper.
Moja papuga, nie gadaj, że to jest moja papuga.
Creeperek!
Dobra, to nie jest moja. Ej, to weź tą sobie niebieską, bo ja mam zie- nie zieloną, to ty weź sobie niebieską.
No dobra, ja mam w sumie. Mam w sumie nasionka. Gdzie jest?
A trzeba będzie naprawiać później.
Gdzie? Gdzie jest niebieska?
Tam, gdzie była ta zielona. Ta zielona była tu, więc tutaj powinna być.
Tu jest jeszcze jedna. Ja nie mogę! No chodźcie tu. O. Dobra, ja postawię sobie tutaj. Ja będę miał na dole jak coś. Dobra, niech one już tutaj.
Ile żelaza w jednej rudzie.
Siedź tu. Siedźkaj tutaj. Siedźkaj tutaj. Tutaj siedźkaj. Tutaj siedźkaj, tutaj. O! No siadaj! Ja. O, dobra. Mam papugi. Dobra. Dobra, Maciek. Chodźkaj do mnie i kończymy odcinek.
Idę, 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 już idę, już idę, już idę. Wychodzę z kopalni, wychodzę, wychodzę, wychodzę.
Ale jeszcze taka brzydka pogoda, serio, że leje.
Wychodzę, wychodzę, wychodzę. Później tu przyjdę. To jest dużo żelaza. O, jeszcze szkielet. No. Nic nie drobi.
Gdzie ty jesteś?
Już idę. Gdzie jesteś?
Dobra, ja, ja tutaj jeszcze. Jestem przed domkiem.
Idziemy.
Dobra widzowie, dziękuję wam za oglądanie filmiku. Do końca oczywiście. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia. Cześć!